Koń nie musi od razu rozumieć. My chcemy mu pokazać kroczek po kroczku ćwiczenie i nam zależy na tym, żeby w tym ćwiczeniu koń na początku podróżował na wprost, ale już moje ciało tutaj pokazuje, będziemy skręcali.
Aha.
Jak on jest do tego przygotowany, ja mu dopiero daję następny sygnał, dzięki czemu on obraca się szybciej, to co zauważyłaś. Tylko mam do ciebie prośbę, żebyś wprowadziła sobie zasadę pod tytułem i pierwszy, drugi, trzeci krok, ja jeszcze jadę na wprost.
Mhm. Trzeci, no.
Teraz daję sygnał głową i w momencie, kiedy jestem dosłownie krok przed stojakiem, dopiero daję sygnał ręką albo ręką dopiero pokazuję, gdzie będę podróżowała.
Mhm.
Bo jest sytuacja taka, że zobacz, bardzo często to jest twój drugi krok i już zaczynasz mi schodzić tędy.
No, za szybko robię.
A potem wejdziemy w galopie, będziemy chcieli jechać do tamtego drąga i jak tu skręcić?
Aha.
I zaczyna się walka.
No. Aha.
Czyli chcemy, żeby ten koń dźwigał się bardziej na zadzie, dzięki temu, żeby zrobił to sobie w stępie, bo pochodził stęp, zwolny, już w wolnym stępiku zrozumiał, że może podejść wolno, może się na nim dźwignąć, nie ucieka lewo, prawo. Następnie robił to samo w kłusie, bo już wie, a potem będziemy chcieli to przełożyć na galop.
Mhm.
Łapiemy, o co chodzi?
Jeśli chcesz wiedzieć, jak nie dać się oszukać nieuczciwym handlarzom koni, to wejdź na mój profil na Instagramie i pobierz darmowy rozdział mojego e-booka.